Witajcie w pierwszych rozważaniach na dzień dobry. Chciałbym w tych rozważaniach rozpocząć serię na taki temat, myślę, podstawowy. Mianowicie, czy Bóg istnieje? Mam nadzieję, że ten temat będzie odkrywczy również dla tych głęboko przekonanych, że Bóg istnieje, dlatego że chciałbym do tego pytania podchodzić z różnych stron, na różne sposoby możliwe, pokazywać, w jaki sposób Bóg nas przekonuje w naszych sercach właśnie co do tego, że jest obecny, że istnieje, jak przemawia do nas, jak właśnie wzmacnia to przekonanie, ale również co sprawia, że czasami to przekonanie jest dla nas, czy w nas słabsze. I chciałbym właśnie dzisiaj rozpocząć od takiego pierwszego tematu, mianowicie chciałbym mówić o wątpliwościach i o zwątpieniu. O wątpieniu i zwątpieniu, innymi słowy. I wbrew pozorom myślę, że jest zasadnicza różnica między wątpieniem, które jest czymś, ja powiedziałem, nawet dobrym, zdrowym, w tym sensie dobrym, nie w tym, że mamy się jakoś mobilizować do wątpienia, ale w tym sensie, że wydaje mi się, że wątpienie jest pewną zdrową reakcją wiary, którą Bóg oczekuje nawet, że będziemy mieli w pewnych określonych sytuacjach. Dodam, że czasami ludzie wierzący się obawiają wątpienia, a wydaje mi się, że powinni się obawiać zwątpienia. A więc w czym jest różnica? Myślę, że wątpienie jest takim zdrowym odruchem, kiedy w naszym życiu to, w co wierzę, to do czego jestem przekonany, rozjeżdża się z moim doświadczeniem. Czyli to moje doświadczenie wywołuje pytania. Pytania w moim myśleniu, w moim sercu. Pewne właśnie wątpliwości w tym sensie. I zwróćcie uwagę, że takich pytań jest dużo w Piśmie Świętym. I one wcale nie są przez Boga traktowane jako jakieś odstępstwo, jako coś, co go w jakiś sposób obraża, czy nawet jako coś, co lekceważy. Wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. Popatrzcie, na przykład w 15 rozdziale Księgi Rodzaju mamy Abrahama, który stoi w takim trudnym momencie życia. Bóg mu obiecał, że da mu potomka. Więcej, obiecał mu, że zbuduje z niego wielki naród. On robi wszystko, co powinien ze swoją żoną i tego potomka przez dziesięciolecia nie ma. I stoi taki zgorzkniały przed Bogiem Bóg do niego przychodzi i mówi: ufaj, jam tarczą twoją, zapłata twoja będzie sowita. On stara się nie robić Bogu wyrzutu i mówi, wiesz co, nie mówi o tym, co ma w sercu, ale trochę to się ujawnia, bo w tym momencie mówi, cóż mi możesz dać, skoro schodzę bezdzietny. I to jest wątpliwość, to jest może nawet wyrzut w tym momencie do Boga. Bóg go wtedy pociesza i wzmacnia. I to jest bardzo ważne. On uwierzył wtedy Bogu i jest wzorem nawet dla nas w Nowym Testamencie wierzących w Jezusa Chrystusa w tej swojej wierze. Takie pytania mamy również w Księdze Psalmów. Na przykład cały Psalm 74 jest pełen trudnych pytań. Przeczytam tylko kilka. Dlaczego nas, Boże, na zawsze odrzuciłeś? Czemu sroży się gniew Twój na owce pastwiska Twojego? Jak długo, Boże, wróg będzie urągał? I na przykład powstań, Boże, broń sprawy swojej, pomnij na zniewagę. Zwróćcie uwagę, to są uczciwe pytania. W kontekście tych doświadczeń, przez które Bóg przeprowadza swój naród, to są uczciwe pytania. Chciałem ci powiedzieć, że te uczciwe pytania są czymś, co się Bogu podoba. Uczciwe pytania są czymś, co się Bogu podoba. Chciałbym, żebyś się ich nie bał. Jeśli w swoim sercu je słyszysz, żebyś się nie wzbraniał, a wręcz przeciwnie, żebyś się potraktował jako taką zachętę do tego, żeby stanąć w prawdzie i żeby powiedzieć: Panie Boże, objaw mi to, pokaż mi to, przekonaj mnie. Ja jestem otwarty, ale jestem w momencie prawdziwego pytania. Proszę, wykorzystaj ten moment na to, żeby mnie do siebie przyprowadzić. I taka postawa wobec wątpienia jest jak najbardziej czymś właściwym i czymś, co Bóg używa. I do takiej postawy chciałbym Ciebie zachęcić. Panie Boże, prowadź nas w naszym wątpieniu ku sobie. Amen. Z Bogiem.